Moi drodzy, a teraz temat żonaty zakochany. No właśnie, podobno prawdziwa miłość trwa wiecznie, a ludzie dobrze dobrani mogą kochać się aż do końca życia. Ale co możemy zrobić, gdy mieliśmy właśnie takie małżeństwo, a nagle okazuje się, że nasz mąż jest bezgranicznie zakochany, ale nie w swojej żonie, nie w nas, a w kimś zupełnie innym. I na to pytanie będziemy dziś próbowali odpowiedzieć z panem Adamem Zajączkowskim. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No właśnie, czy żonaty mężczyzna może zakochać się na nowo, ale już nie w żonie, a w innej kobiecie?
No niestety może i niestety czasami się zakochuje. I tak naprawdę, jeżeli już taka sytuacja będzie miała miejsce, myślę, że z punktu widzenia żony, która chciałaby coś w tej sytuacji zrobić, no jest na pewno trudne, bo gdy w grę wchodzą emocje, gdy pojawia się nowe uczucie, świeże, że tak powiem, które może bardzo pociągać, no tutaj też ciężko o jakąś radę, czy o jakąś pomoc, czy
No jakieś logiczne, prawda? Bo tutaj zawsze rozum czy serce i czym mamy się tak naprawdę kierować w takiej sytuacji. Mówił Pan o tym świeżym uczuciu. A w jaki sposób właśnie zachować taką świeżość w naszym małżeństwie, jeśli jesteśmy w stałym związku 25 lat, 30 lat, 35?
na pewno dbać o związek codziennie, nie tylko okazjonalnie. Myślę, że ważne są szczegóły, takie życie codzienne, przynoszenie chociażby kwiatów nie tylko z okazji Dnia Kobiet, czy urodzin, czy jakichś większych świąt, ale dbanie na co dzień. Tak naprawdę małżeństwo, w moim przekonaniu, szczęśliwe małżeństwo jest to małżeństwo takie, które na co dzień stara się podtrzymywać swoje uczucia, na co dzień stara się utrzymać ze sobą kontakt, rozmawiać ze sobą, sprawiać sobie jakieś chociażby drobne jakieś przysługi czy gesty i to tworzy całość małżeństwa szczęśliwego, które trwa wiele lat, małżeństwa, które jest udane, zgodne i które przez wiele lat chce być dalej ze sobą.
Mhm. A kto częściej zdradza, mężczyźni czy kobiety?
Statystycznie mężczyźni,
Ach, wiedziałam, mogłam nie pytać. <laughs>
<laughs> aczkolwiek jakiś czas temu pojawiły się wyniki badań prowadzone w Wielkiej Brytanii, gdzie okazało się, że, które to były bardzo kontrowersyjne, że okazało się, że co dziesiąta kobieta przyznała się do tego, że ojcem ich dziecka nie jest ich mąż. A jeszcze trzeba brać pod uwagę osoby, kobiety, które się nie przyznały, ale jednak 10% jest to liczba dosyć szokująca. Co też w pewien sposób łamie takie utarte stereotypy, że z reguły mężczyzna zdradza, że to najczęściej właśnie on dopuszcza się gdzieś jakiegoś, że powiem, skoku w bok.
Mhm.
No, ciężko jest to dokładnie oszacować, ale zgodnie z najnowszymi badaniami nie jest to takie proste, jak większość z nas sądzi.
Mhm. A co może być tego powodem, jeśli chodzi o mężczyzn? Czy może być to tak zwany kryzys wieku średniego?
To może być jeden z powodów, aczkolwiek nie zrzucałbym wszystkiego też na kryzys wieku średniego, bo w sytuacji, gdy małżeństwo jest zgodne, gdy małżeństwo jest udane, gdy obie osoby chcą żyć ze sobą, to myślę też, że kryzys wieku średniego niewiele tu zmieni i niewiele zaszkodzi małżeństwu. Raczej myślę, że jest to pewien katalizator, który może wpłynąć na podjęcie takiej decyzji, czy na dopuszczenie się zdrady, aczkolwiek myślę, że przyczyny jednak leżą znacznie głębiej i nawarstwiają się przez wiele lat, a to tylko jest, że tak powiem, takim czynnikiem, który może to ułatwić.
Mhm. I co powinniśmy wtedy zrobić? Jak kobieta powinna zareagować, dowiadując się o takiej zdradzie? Może na początek nie bezpośrednio od męża.
Ciężko tutaj jednoznacznie odpowiedzieć. Myślę, że tutaj jakimś rozwiązaniem jest rozmowa, porozmawianie na ten temat. Bo tutaj przemilczenie tego i gdzieś noszenie w sobie emocji związanych z taką sytuacją, które muszą być trudne, no i też pewnie bardzo intensywne, no niewiele może zmienić. Myślę, że tutaj warto jest szczerze porozmawiać, ustalić pewne, nie wiem, potrzeby, które mogą być, które może są niezaspokajane, może przedefiniować, zredefiniować małżeństwo, zredefiniować związek może, zacząć, że tak powiem, od nowa. Nie ma na to, myślę, jednoznacznej jakiejś rady czy wskazówki, która działałaby na wszystkich i w każdej sytuacji.
Mhm. A gdzie powinniśmy szukać pomocy? Powinniśmy od razu udać się do psychologa, seksuologa, powinniśmy najpierw między sobą porozmawiać.
Myślę, że warto zacząć od wspólnej rozmowy, od ustalenia tego, czy rzeczywiście oboje partnerzy chcą jeszcze być ze sobą, bo też z drugiej strony związek jest relacją dwóch osób i bez chęci, przynajmniej minimalnych chęci z każdej ze stron, to ciężko jest mówić o ratowaniu małżeństwa. Myślę, że rozmowa może być pierwszym krokiem. Kolejnym może być udanie się do terapeuty zajmującego się parami czy małżeństwami, który też może pomóc rozwiązać pewne problemy, do których małżonkowie będący tutaj w relacji emocjonalnej mogą nie mieć takiego bezpośredniego dostępu, mogą pewne rzeczy nie widzieć i też może pomóc to osoba, która spojrzy na związek, na komunikację między małżonkami z pewnego dystansu i pozwoli zobaczyć rzeczy, które dla małżonków są po prostu niedostrzegalne.
Mhm. A co w momencie, kiedy nasz partner odchodzi i mówi definitywnie, że nie kocha nas już, że ma kogoś innego? I co wtedy? Czy faktycznie jest szansa, że my zakochamy się na nowo w kimś zupełnie innym? Jak sobie poradzić z tym uczuciem? Bo my przecież nadal kochamy naszego męża, naszego partnera, ale on decyduje się jednak mimo wszystko nas zostawić. I jak tutaj walczyć z tym uczuciem?
Myślę, że ciężko tu mówić o walce z uczuciami, jednak uczucia pojawiają się w nas, trwają, wpływają na nasze zachowanie i Nie znam, szczerze mówiąc, sposobu na zwalczenie w sobie uczuć. Na pewno jest to trudne, tak, zgadza się.
Czas. Lek jest najlepszy. Tak, czas jest lekiem.
Na pewno musi upłynąć jakiś czas, żeby to uczucie osłabło, żeby jednak jakoś sobie poradzić, zredefiniować też swoje miejsce, bo po iluś latach, po 10, 20, kilkudziesięciu latach życia razem, potem zostanie samemu jest bardzo trudne i tak naprawdę trzeba zacząć się nauczyć w pewnym sensie żyć od nowa.
Mhm.
Można oczywiście udać się na konsultacje, czy po jakąś pomoc psychologiczną do osoby, która się zajmuje, do psychologa, do terapeuty, to może w tym pomóc, ale jednak to, w jaki sposób sobie dana osoba poradzi, to zależy od niej, no i też tak naprawdę, no i tak jak pani mówiła, no musi minąć jakiś okres czasu, żeby jednak poczuć się lepiej, bo wydaje mi się, że nie ma sposobu, który natychmiast, tak, taki, który natychmiast spowoduje, że nie będziemy cierpieć, będzie nam dobrze i wszystko będzie już okej.
Jednego złotego środka. Mhm. Mhm. Oczywiście do tej rozmowy Żonaty Zakochany jeszcze wrócimy z panem Adamem, a w tej chwili zapraszam Państwa na raport, czyli na wydarzenia z Poznania.